Matka to osoba najbliższa sercu, to osoba chyba najważniejsza w życiu, bo każdy człowiek zaczyna swoje życie w łonie matki, szczególnie z nią jest związany i z jej miłością. To serce matki bije zawsze rytmem serca dziecka. Ona jest przy dziecku. Ona zawsze daje nam dobre rady, dobre wskazówki. Myślę, że każdy z nas przeżywał takie sytuacje, zwłaszcza w młodości. I kiedy matka widziała, że schodzimy na złe drogi, to mówiła: dziecko, to nie jest dla ciebie droga, to nie jest dla ciebie miejsce, to nie jest dla ciebie towarzystwo. I nas upominała. Ale kiedy matka widzi, że już nie ma argumentów, to ostatnim argumentem matki są jej łzy. I tak było właśnie tutaj w La Salette w dziewiętnastym wieku, kiedy ona przyszła jako zapłakana matka. To jest ten ostatni argument, który ona wyciąga, żeby wezwać nas do nawrócenia.
Jeśli to łzy są na twym obliczu, to znak, że nasze troski znasz. Może tak trudne twe orędzie, bo nieskończenie kochasz nas.